Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się armatą przeciwpancerną niemiecką P A K czterdzieści siedem i pół centymetra, czyli armatą Panzerabwehrkanone czterdzieści kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów. Mi się wydaje dość interesująca broń, broń, która miała dość duże znaczenie, jeśli chodzi o armię niemiecką. Ta armata mniej więcej od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do końca wojny stanowiła trzon artylerii przeciwpancernej wojsk niemieckich, była niesamowicie skuteczna i radziła sobie z większością pojazdów alianckich bez większego trudu z naprawdę sporej odległości. Opracowano ją w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego i warto tutaj zaznaczyć, że inwazja na Związek Radziecki i zetknięcie się z nieco bardziej opancerzonymi czołgami, ale już niewątpliwie również doświadczenia z Francji wpłynęły na przyspieszenie właśnie prac nad tą bronią. Produkcja ruszyła w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim i trwała do końca wojny. Wyprodukowano dwadzieścia trzy tysiące egzemplarzy około i ponadto wyprodukowano jeszcze sześć tysięcy egzemplarzy dla niszczycieli czołgów. Armata ta mogła wystrzeliwać przeróżne pociski. To sprawiało, że armata ta była niesamowicie uniwersalna i skuteczna. Mogła ona wystrzeliwać na przykład pociski podkalibrowe z rdzeniem wolframowym. One ważyły cztery przecinek jeden kilograma. Prędkość początkowa pocisku to dziewięćset trzydzieści metrów na sekundę i z pięciuset metrów ten pocisk potrafił spenetrować sto dwadzieścia milimetrów pancerza. Ponadto również były dostępne pociski przeciwpancerne o masie sześć przecinek osiem kilograma. Rozpędzały się do prędkości siedmiuset pięćdziesięciu metrów na sekundę i potrafiły z pięciuset metrów spenetrować pancerz o grubości dziewięćdziesięciu sześciu milimetrów. Ponadto dysponowano jeszcze pociskami burzącymi, one ważyły pięć przecinek siedemdziesiąt cztery kilograma i rozpędzały się do pięciuset pięćdziesięciu metrów na sekundę, więc jak widzimy, ta armata zarówno nadawała się do zwalczania czołgów, jak i na przykład umocnień i piechoty. Ponadto warto tutaj zaznaczyć, że zasięg skuteczny tej armaty to jest tysiąc osiemset metrów, maksymalny siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem metrów. Masa bojowa tej armaty to jest tysiąc czterysta dwadzieścia pięć kilogramów, szybkostrzelność to czternaście strzałów na minutę, czyli dość sporo. I o ile w rzeczywistości, jak widzimy, ta armata była niesamowicie istotna, dlatego że ona potrafiła zlikwidować każdy praktycznie czołg na polu bitwy, no podstawowe czołgi takie jak Sherman czy T trzydzieści cztery nie stanowiły praktycznie żadnego problemu dla tej armaty, więc obrona przeciwpancerna dysponowała naprawdę potężną bronią, bardzo skuteczną bronią.
No jak najbardziej ta armata była bardzo istotna, bardzo ważna na polu bitwy, to jednak w grach ta armata jest często pomijana. Wiem, że ona na przykład w Battlefieldzie pojawia się jako taka armata po prostu na stanowisku gdzieś ustawiona. No i z tego powodu no nie zawsze jest wykorzystywana, z racji na dynamiczność na przykład Battlefielda, no to nie za bardzo ta armata ma się czym popisać. Ta armata jest po prostu umieszczona na jakimś stanowisku, też rzadko zauważyłem, żeby się te armaty po prostu przenosiło w inne miejsce, pomimo że jest możliwość teraz na przykład w Battlefieldzie piątce ciągnięcia tych armat, ale zauważyłem, że nikt się tym za bardzo nie interesuje, jakby te armaty nie odgrywają dużej roli. To przede wszystkim jest wina tej dynamiki gry. Jest ona bardzo duża, no i zanim my rozstawimy tą armatę, zanim my ją przygotujemy do strzelania, no to już ten czołg nam gdzieś e, ucieka, więc jest to, mi się wydaje, takie niezbyt dobre rozwiązanie, po prostu te armaty nie wzbudzają żadnego zainteresowania. One jak są gdzieś tam ustawione, no to sobie stoją, no ale nikt za bardzo się tymi armatami po prostu nie przejmuje. Czasami ktoś podbiegnie, wystrzeli dwa trzy pociski, no i koniec, bo też ta armata jest ustawiona w konkretny sposób, na dynamika Battlefielda jest dość wysoka. W Enlisted ta sytuacja wygląda nieco inaczej, o ile na Normandii to z racji też na dość wysoką dynamikę, no czasami te armaty są bezużyteczne, tylko na niektórych mapach sprawdzają się dość dobrze, to na przykład w Berlinie ta armata może zrobić niezłą sieczkę, bo dobrze ustawiona potrafi po prostu zablokować całe przejście przede wszystkim dla czołgów. Piechota również nie stanowi dla niej problemu, no i oczywiście najlepiej gra się taką armatą, kiedy mamy właśnie inżyniera. Ostatnio był taki nacisk na właśnie inżynierów w grze Enlisted, no i z tego powodu też więcej miałem okazję pograć tymi armatami i jestem z nich bardzo zadowolony, bo są bardzo skuteczne, bardzo dobrze się spisują, bez problemu niszczą czołgi. No i jak najbardziej ta armata jest po prostu w grze Enlisted skuteczna i przydatna. Więc jest to element i również mi się wydaje bardzo istotny w grze Enlisted, aczkolwiek nie każdy gra inżynierem i niekiedy po prostu nie ma kogoś, kto by chciał rozstawić taką armatę. W sensie w Enlisted wielu graczy postrzega inżyniera jako kogoś, kto rozstawia punkt odrodzeń i nic de facto więcej nie robi, po prostu biegnie i potem gdzieś tam ginie. Natomiast inżynierem można naprawdę sporo namieszać w bitwie i o ile na przykład w Normandii, wiadomo, tam brońki są całkiem niezłe, no to nie warto jest czasami rozstawiać tych armat i w ogóle. Lepiej po prostu zagrać jakimś innym żołnierzem i coś tam ustrzelić. To na przykład w przypadku Berlina mamy sytuację, w której to no, te brońki są słabe po stronie niemieckiej, powiedzmy sobie przeciętne. No i ja na przykład rozwiązałem to w ten sposób, że zacząłem grać inżynierem trochę inaczej, zacząłem blokować przejścia właśnie za pomocą zapór, ustawiać właśnie armaty tak, żeby po prostu uzyskać jak najlepszy wynik, przy okazji uzyskując małe właśnie koszty, że tak powiem, nie tracąc dużej ilości żołnierzy.
No i właśnie wykorzystując dostępną broń przeciwpancerną, która jest bardzo skuteczna. Właściwie pancerfausty przy tej broni są dość słabe, no bo wiadomo, tylko na czołgi i to z niedużej odległości są skuteczne, natomiast tutaj możemy zwalczać i piechotę, i czołgi, i te armaty są bardzo, bardzo skuteczne. Nawet jeśli czołgu nie zniszczymy, to go na tyle mocno poturbujemy, że on po prostu jest bezużyteczny, więc jest to armata, która spisuje się po prostu świetnie. Ja po prostu większości osób tą armatę polecam, jak najbardziej można ją sobie ustawić i prowadzić bardzo skuteczny ostrzał. Trzeba tylko wiedzieć gdzie, no ale to już jest kwestia no, poznania gry. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o armacie P A K czterdzieści siedem i pół centymetra. Jak wam się ta broń podoba? Czy graliście tą bronią w grze Enlisted? Jeśli tak, to jak ją oceniacie? Czy jest dobra i skuteczna, czy może jednak raczej przeciętna? Może ta armata pojawiła się w jakiejś innej grze i również jest bardzo ważnym i skutecznym elementem rozgrywki, bez którego no po prostu gra się źle, no i nie można osiągnąć tak dobrych wyników. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!